Zerwano właśnie nawierzchnię boiska.
Czeka do demontażu jeszcze skate park za moimi plecami. No i co? No idziemy zgodnie z harmonogramem. Może być tak, że jeżeli dalej będzie nam sprzyjała aura i najwyższy, to skończymy całość szybciej, to znaczy już w lipcu. Um, także koń, końcem, końcowym etapem prac będzie oczywiście oświetlenie. Wcześniej oczywiście po tym, jak zainstalowana zostanie nowy skatepark, także ta ścieżka rowerowa, e, kończymy oświetleniem. No i trzymajcie kciuki, wpuszczamy wszystkich chętnych do tego, żeby jeszcze w lipcu mogli jeździć. Mam taką nadzieję.
Inwestycja to pumptrack z dwoma torami dla zaawansowanych i początkujących, do tego betonowy skatepark, boisko do koszykówki z asfaltową nawierzchnią.
Mieliśmy wykonać single tracka, troszeczkę inną, mniej, e, mniej kosztowną inwestycję w innej lokalizacji. E, były tam e, głosy na nie od mieszkańców, pewnie przyzwyczajonych do tego, żeby tam spędzać inaczej czas, na przykład ze swoimi milusińskimi. E, wsłuchaliśmy się w te głosy, porozumieliśmy się z panem prezydentem Raczyńskim. No, wróciliśmy do tematu tego, żeby w tym miejscu, które jest wszystkim znane od lat, no bo za moimi plecami przecież tutaj dzieciaki i młodzież od dawna skacze, jeździ i spędza aktywnie czas, mm, zrobić coś nowego, coś naprawdę takiego wow. Mam nadzieję, że tak właśnie to będzie przez tych najważniejszych postrzegane, tych, którzy tutaj będą ten czas aktywnie spędzać.
Na budowę pumptracka powiat lubiński otrzymał blisko cztery miliony złotych dofinansowania z województwa dolnośląskiego. Pozostałą kwotę wyłożył z własnego budżetu.